Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy serdecznie.
Tak. <laughs> Witam.
<laughs> Nasza międzypokoleniówka, tak, zaczniemy od takich samych słów.
Tym razem we dwójkę i Mikuś trzeci na kanapie z misiem.
Ale to też międzypokoleniówka, bo on mniej więcej w moim wieku.
Oczywiście.
<laughs>
A jakby tak dobrze liczyć, tak.
No i tak, proszę Państwa, proszę Was, nie wiem jak to zacząć, żeby było ładnie.
Ostatnio się dowiedziałyśmy, że może niekoniecznie ładnie jest mówić wszystkim na ty, więc szanowni Państwo i drodzy, z którymi jesteśmy po imieniu, to kochani,
I teraz słuchajcie nas. <laughs> Dzisiejszy odcinek będzie o, rekolek- o rekolekcjach eucharystycznych.
o Jasnogórskich Rekolekcjach Eucharystycznych w Bydgoszczy. O, pytacie o nie w mailach, dzwonicie, z tego co wiem, na telefon koordynatora rekolekcji, więc stwierdziłyśmy, że może warto by było takie podstawowe informacje o tych rekolekcjach podać.
A to Ci dopiero. Tak, od czego się zaczęły, bo rekolekcje zaczęły się na Jasnej Górze. Tam przeor, ojciec Samuel.
Samuel, którego pozdrawiamy serdecznie, znamy się wiele lat.
Tak, no obserwował, obserwował, doszedł do wniosku, że czasami ludzie nie wiedzą, co zrobić ze sobą w kościele.
Na mszy świętej głównie.
Na mszy, no, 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 na mszy świętej, o tym myślę.
Na mszy świętej, tak.
No, i, i doszedł do wniosku, że takie rekolekcje byłyby wspaniałą rzeczą. I zresztą my też.
A raczej rekolekcje przede wszystkim jakie rekolekcje, tak? Rekolekcje, w które, o których mu, y, dowiedzą się osoby, co się dzieje tak naprawdę podczas mszy świętej, co oznacza każdy gest, każde słowo, każda modlitwa, dlaczego tu stoję, tu siedzę i tym podobne, żeby po prostu takie rzeczy wyjaśnić, bo wyszło, że już dawno zapomnieliśmy o tej katechezie, która była być może w szkole, być może w salkach, ale dorosłych ludzi raczej się nie uczy i później wszystkim to ulatuje, jeżeli w ogóle kiedykolwiek usłyszeli.
No, no. No i już tak. Tak, ja myślę, że to jest bardzo fajne, żeby, żeby wiedzieć, kiedy uklęknąć, dlaczego się przeżegnać, co to znaczy, kiedy my, jak my jesteśmy tam w tym kościele, żeby się, żeby, co?
Mhm. Patrz, że ci rękę uciekłam. Chodź do mnie trochę.
Żeby, <laughs> żeby się czuć po prostu jak w domu.
Rękę ci ucięłam. <laughs> Jak podczas liturgii. O, ja będę tutaj teraz tylko, ja będę z tych jędzowatych, twardo, twardogłowych.
No tak. Ona będzie poprawiać, tak. To nic. A ja mówię to, co, co myślę i myślę, że jak ja, tak.
No bo to dla takich osób jak ty, które też nie są teologami, tak, czy nie, nie studiowały nigdy teologii, te rekolekcje są. No i tak Samuel, ojciec Samuel zaproponował ojcu Zbigniewowi Ptakowi, który wszedł na Jasną Górę, który jest pasjonatem Eucharystii, jest też moim wydawcą, on wydał Kosmiczną Celebrację. I żeby takie rekolekcje stworzyć, ale żeby one były bardzo konkretnie poukładane i żeby były co miesiąc. Takie same. Nie było wiadomo, czy to wypali. Czy ludzie no. będą chcieli na takie same rekolekcje przyjeżdżać.
Bo każde rekolekcje są o tym samym, tak?
I mają identyczny program.
Przy...
No i ponieważ bardzo dużo osób było zainteresowanych, a jednak Jasna Góra jest daleko, tak popatrzeć, dla wielu, tak, Gdańsk, Białystok, Warszawa, no po prostu z, każ- z każdej, ale z każdej strony, prawda?
Dla wielu, tak. No Warszawa to już ma teraz dwie godzinki, ale...
I, i yy, tak sobie pomyśleli, że może by w tych innych miastach też stworzyć takie,
Znaczy skoro okazało się, że te rekolekcje na Jasnej Górze gromadzą jednak osoby i co miesiąc przyjeżdżają ci sami ludzie, ale część osób mówiła, że po prostu ma za daleko najnormalniej w świecie.
tak, z chęcią, tylko że za daleko.
E, więc y, wpadliśmy na taki pomysł też z ojcem Zbigniewem, z ojcem Samuelem, z biskupem Krzysztofem Włodarczykiem, moim biskupem, e, że może te rekolekcje spróbować przepączkować, czyli tak jak rozchodzi się dobre dzieło, w inne miejsca kraju. I tak ojciec Samuel z biskupem Krzysztofem Włodarczykiem dogadali się, że w formie eksperymentu na pierwszy rok spróbujemy te rekolekcje zorganizować w Bydgoszczy, tak żeby terminy się nie pokrywały.
Mhm.
Spróbowaliśmy to tak zrobić, żeby rekolekcje były dostępne de facto co dwa tygodnie, czyli raz w miesiącu, w ostatni weekend miesiąca w, na Jasnej Górze i w połowie miesiąca w Bydgoszczy. I mam przyjemność dla Was te rekolekcje prowadzić w Bydgoszczy i cieszę się, że przyjeżdżacie, że jesteście. Mm, ale to nie jest tak, że, bo ty powiedziałaś o Białymstoku i tak dalej, że Was porzucamy, że dla Was nie będzie.
Nie, nie, no, no powiedziałam, że po prostu jest to daleko i, i, i myślę, że oprócz tej Bydgoszczy to by było fajnie jeszcze gdzie indziej, gdyby <laughs> były takie rekolekcje.
Daleko, tak. I taki jest plan.
I taki właśnie jest plan.
To tak zdradzę, że taki jest plan, że jeżeli te rekolekcje w Bydgoszczy okaże się, że to nie jest tak, że <gasps> tylko Jasna Góra, że po prostu chcecie ze względu na temat e, słuchać tych rekolekcji, e, ponieważ one są identyczne. Zmienia się tylko głosiciel i zmienia się miejsce, ale treść, program jest taki sam. No, czy to jest Jasna Góra, czy Bydgoszcz, to już myślę, że biskupie, tak, jasnogórskie rekolekcje eucharystyczne w Bydgoszczy, tutaj akurat, ale już myślę, że biskup Jerzy Mazur nie powie, że zdradziłam ogromną tajemnicę.
Mhm, tak. Dlatego one tak się nazywają, tak, Jasnogórskie. Mhm.
On czeka i ksiądz Maciek Maciukiewicz będzie te rekolekcje prowadził dla Was w ełckiej diecezji, jeżeli oczywiście ten eksperyment w Bydgoszczy się uda, czyli czekamy jak tutaj, jak będzie Wasza frekwencja, czy będzie spadkowa, czy rosnąca, czy chcecie słuchać tych treści, czy nie. I jeżeli rekolekcje okaże się, że ten sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty w Bydgoszczy, mówiąc kolokwialnie, zaskoczy, to wtedy te rekolekcje będą pączkować i do diecezji ełckiej, czyli żeby tamta strona miała bliżej, i też jeszcze Dobra, powiem, do Rzeszowa.
Mhm, tak.
Więc yy, tylko czekamy po prostu na to, na, na, na Waszą frekwencję, na Wasz odzew, czy Wy chcecie tych rekolekcji, ym, bo program jest tutaj, mamy taką ulotkę z Bydgoszczy, można ją znaleźć też z jednej i z drugiej strony, żeby na nią zajrzeć na mojej stronie internetowej patrycja hurlak kropka p l w zakładce rekolekcje, tam są też wszystkie terminy, na stronie Centrum Edukacyjno-Formacyjnego Diecezji Bydgoskiej i na stronie Diecezji Bydgoskiej można to znaleźć. Co tak, co tak się patrzy, że tak wszystko...
No tak ładnie mówisz, po prostu jestem...
Yy, no bo, bo mówię, gdzie są, gdzie są te informacje yy, dostępne, yy, gdzie, co i jak.
Tak. No tak, ale teraz można powiedzieć, że jeszcze Państwo, jakbyście chcieli przyjechać na całe trzy dni, to nie ma problemu z noclegami. Noclegi są w tym ośrodku, w, w Centrum Edukacji, tak.
Centrum Edukacyjno-Formacyjne. Jak ktoś zna Bydgoszcz, to jest to stare seminarium.
No tak. I tam oczywiście cena jest podana noclegów, ale jak będziecie Państwo mili i, i zadzwonicie do recepcji czy do sekretariatu, bo my nie mamy na to wpływu, możecie poprosić, możecie się uśmiechnąć, możecie użyć własnego uroku, że tak.
Sekretariatu, uroku, ponegocjować.
<laughs> Tak, tak,
Yy, więc no chyba, że Was stać będzie na tę cenę, która jest normalnie, to jest to dorzutka na utrzymanie domu po prostu.
tak, tak. Tak po prostu. A też oprócz tego to jest bardzo ładne centrum Bydgoszczy, na którym znajdują się różne hotele, apartamenty. Można sobie skorzystać ze wszystkiego, na co Państwo w zależności od finansów, tak?
Od możliwości i od tego, co się lubi, bo wiadomo, że jeżeli tam parę osób by się zebrało, to taki apartament sobie wynająć na pewno będzie trochę, trochę taniej, więc
Od możliwości. Tak. A poza tym jeszcze turystycznie Bydgoszcz, Bydgoszcz jest bardzo ładna i można przy okazji i dla ducha, i dla ciała. Tak naprawdę.
tak, trzy dni rekolekcji, żeby tak powiedzieć pokrótce, jeżeli ktoś nie był na Jasnej Górze ani w Bydgoszczy jeszcze, to może nie wiedzieć, jak to wygląda. Rekolekcje zaczynają się w piątek o osiemnastej trzydzieści mszą świętą, kończą się w niedzielę o godzinie trzynastej też mszą świętą.
Muszą. Mhm. Muszą.
Przy czym, jeżeli ktoś nie może być w poniedziałek, w niedzielę, w poniedziałek, matko, w piątek, <laughs> już chciałam przedłożyć na cały tydzień, w piątek, w niedzielę, to trzon, gdzie omawiamy od początku do końca mszę świętą, to jest sobota.
Piątek. Jest sobota.
Od dziewiątej do apelu.
Sobota od rana.
Z przerwą na obiad, tak.
Ale też są przerwy. No właśnie. Przerwa ile?
Jest przerwa, dwie godziny jest przerwa na obiad, można wyjść sobie na miasto na obiad.
Dwie godziny, tak? Dwie godziny na obiad.
Rekolekcje są bez zapisów i bez opłat, co oznacza, że udział w rekolekcjach, w konferencjach jest, nie ma opłat, ale też no, tym sposobem nie zapewniamy jedzenia. Trzeba sobie je zorganizować, można przywieźć ze sobą, lodówkę możemy Wam udostępnić, jest taka możliwość. Kawę, herbatę też staramy się, żeby było jakieś ciasteczko dla Was do wykorzystania, ale inne jedzonko to już trzeba sobie zorganizować.
No i poza tym jeszcze a propos tych rekolekcji mówisz, że trzy dni, ale też jeszcze mamy rekolekcje ym, wakacyjne, które trwają troszkę dłużej, dwa dni więcej, tak? I to jest y, To tylko w Bydgoszczy, ponieważ na Jasnej Górze nie ma tych rekolekcji wakacyjnych.
Znaczy to jest prośba Jasnej Góry, żebyśmy wzięli na, na siebie odpowiedzialność za wakacje, dlatego że siłą rzeczy na Jasnej Górze w wakacje jest tak wielu pielgrzymów, że nie da się tego zorganizować.
Dużo, tak.
I te rekolekcje od piątku do niedzieli wakacyjne będą takie same jak co miesiąc. Ale od środy do piątku te dwie dodatkowe doby będą czymś dodatkowym dla Was.
Niespodzianka. <laughs>
Może to nie jest tak, że jest to super niespodzianka, po prostu tak, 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 ale są niespodzianką też i dla mnie, bo ja czekam, zbieram, czego Wy byście chcieli się dowiedzieć i czego byście chcieli się nauczyć.
Nie, nie, no oczywiście żartuję, tak?
Na pewno sugestie.
Może macie jakieś sugestie do tego, tak?
Na pewno będzie więcej czasu na adorację, na modlitwę.
Mm.
To, co już wiele osób mi mówiło, bardzo by chciało nauczyć się liturgii godzin, brewiarza.
Brewiarza, ale też brewiarza.
No to liturgii godzin. To...
A brewiarza.
<laughs> E, więc ponieważ to też jest liturgia, mamy liturgię Eucharystii, mamy liturgię godzin, to jest modlitwa całego Kościoła, żeby zrozumieć, po co jest ta modlitwa i jak się nią modlić, no to, to jest jeden, jeden pomysł o, od Was na, na te dodatkowe dni wakacyjne. A drugi pomysł to jest, myślę, też bardzo ważny, żeby omówić Triduum Paschalne, czyli żeby raz w roku przeżywamy i nie wiem jak Wy, ale dużo osób do mnie przychodzi i mówi, nawet księże, że czasem się gubią, czasem jest to tylko raz w roku, więc nie do końca pamiętają, co z czego wynika i nie ma co tu się wstydzić.
Bardzo ważne, tak. Mhm.
To naprawdę po prostu tak jest, więc może warto też o tym porozmawiać.
Mhm.
Takie dwa, dwa, dwa postulaty do mnie wpłynęły o te dwie rzeczy.
Ale myślę, że w trakcie jeszcze możecie Państwo mieć też pytania, czy pomysły, czy poddać nam na jakiś temat, który by interesował. Tak i wtedy postaramy się, żeby to jakoś uzupełnić.
Zgadza się. Też y, część z Was przyjeżdża tylko po kawałku i pytacie, czy to jest co miesiąc to samo. Tak, co miesiąc jest to samo. Obojętnie, czy na kawałek dojedziecie do Bydgoszczy, czy na Jasną Górę, to co miesiąc jest to samo. I też część z osób, które już uczestniczą w tych rekolekcjach, które na przykład mają pod opieką kogoś chorego, czy starszego, czy dziecko, to dzielą sobie. Czyli, że w jednym miesiącu tylko piątek, w drugim miesiącu połowa pierwsza soboty do mszy świętej, w trzecim druga połowa soboty, no i w czwartym niedziela, więc
I można przyjechać każdego miesiąca. I można sobie przyjechać na te wakacyjne i jeszcze na dodatkowe. Także, bo pani mnie pytała, czy na przykład pojedzie sobie teraz, czy może przyjechać za miesiąc. Tak, możecie Państwo przyjeżdżać każdego miesiąca. Naprawdę warto i warto posłuchać i pomodlić się razem.
i to też od Was zależy, czy te rekolekcje będą w przyszłym roku.
E, Tym a, akademickim szkolnym, tak? Bo to od września, czyli jeżeli będziecie na tych rekolekcjach, jeżeli będziecie chcieli e, uczestniczyć w tych rekolekcjach, one, tak jak powtarzam, są bez zapisów, bez opłat, więc my nie możemy, my nie wiemy, czy ja przyjeżdżam na rekolekcję i osiemnasta trzydzieści w piątek msza święta i dopiero wiem, ilu mam uczestników na rekolekcjach.
Szkolnym.
Więc to dla nas nie jest do przewidzenia, ale jeżeli będziecie chcieli, no to te rekolekcje będą dalej.
No to tak jak ze wszystkim, tak jak jest zainteresowanie, to wtedy jest kontynuacja.
Oczywiście niektórzy tam bardzo się denerwują i już z takim hejtem się spotkałam, nie do końca rozumiem dlaczego. I to zwłaszcza od kobiet, że dlaczego dziewczyna te rekolekcje prowadzi, a nie ksiądz. Ta dziewczyna, <laughs> ta dziewczyna tak samo wykształcona jak, jak ksiądz, jak, jak wszyscy księża, plus jeszcze w tej chwili dalej specjalizuje się naukowo w liturgice.
Bo ma takie samo wykształcenie jak ksiądz po prostu.
Więc dlatego ja mogę też takie rekolekcje prowadzić i za zgodą władz duchownych, czyli za zgodą biskupa ordynariusza miejsca. Zresztą tak samo jak i każdy ksiądz w swojej diecezji też musi taką misję posiadać, więc to, to dlatego tak trochę ku obronie, dlaczego ja, a nie ktoś inny. Studia sześcioletnie skończyłam, studiuję dalej, uczę się dalej, książki piszę też na ten temat, jak wiecie, naukowe też, i więc no, myślę, że głupot na tych rekolekcjach nie opowiadam.
Naukowe. Myślę, że nie, bo wszyscy są zadowoleni. Spotkałam się, zresztą sama słuchałam kiedyś yy, i byłam zachwycona.
Przez internet podsłuchiwałaś, przyznaję się.
Łe, łe, łezki.
<laughs>
<laughs> A przez internet też, tak, uczestniczyłam w, w internecie. No, ale naprawdę bardzo ładnie, podoba mi się, z miłą chęcią Ciebie słucham.
No i co jeszcze, jakaś taka forma przekupstwa, no to e, śmieję się, że forma przekupstwa, tak samo jak na Jasnej Górze, tak samo i w Bydgoszczy. E, ostatnia msza święta jest zakończona, po mszy świętej jest wystawienie, jest indywidualne błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem i też jest Księga Eucharystyczna, czyli dla uczestników rekolekcji, jeżeli ktoś choć raz w życiu będzie uczestniczył w tych rekolekcjach, wpisze się do Księgi Eucharystycznej, to w jego intencji, dopóki te, te rekolekcje będą w Bydgoszczy, to w jego intencji będzie sprawowana ta ostatnia niedzielna msza święta co miesiąc. Więc to też, jeżeli tak można przekupić, to, to też jest to forma przekupstwa, aczkolwiek myślę, że największą formą przekupstwa może być to, żeby faktycznie zderzyć się z tym, co wiem i y, móc zadać pytania i czy dobrze wiem, czy, czy czegoś się dowiedzieć.
Mhm. Czy dobrze wiem? Mhm.
Y, też osoby, które uczestniczą częściej niż raz w miesiącu, mówią, że za każdym razem coś nowego usłyszą.
Ale taka prawda.
Że za każdym razem coś nowego do nich dotrze, że już inaczej patrzą na przykład.
Tak, bo, bo na przykład na pewien temat człowiek się zastanawia, zatrzymuje się, tak? I reszty już nie słucha. A jak jest na drugim, na trzecim, to zawsze, zawsze coś nowego, tak.
Coś następnego. I to też nie jest tak, bo powiecie, no ja już skończyłem, bo może ktoś z Was skończył teologię, ja już wszystko wiem. Pamiętam taką sytuację z jednym księdzem, który później mówi do mnie, Mówi, Pani Patrycjo, ja się wczoraj rozpłakałem na mszy świętej. Ja mówię, a dlaczego? Co się stało? A bo ja w końcu zrozumiałem, dlaczego całuję ołtarz.
No widzisz.
E, I także pewne rzeczy nam umykają i warto uczyć się cały czas, cały czas czytać, yy, cały czas dowiadywać się, szukać, bo no nie ukrywajmy, jeżeli nie Eucharystia, to co? Nie ma nic ważniejszego. Naszego programu by nie było, by nie było mojego świadectwa, by nie było moich studiów, nie byłoby niczego.
No wiele rzeczy by nie było.
Nie byłoby niedzielnej mszy świętej, nie byłoby niedzielnych spotkań, nie byłoby chrześcijaństwa, nic by nie było, gdyby nie Eucharystia.
Nas by nie było, po prostu.
Więc ja rozumiem, że można szukać wiele duchowości bardziej charyzmatycznej czy bardziej ignacjańskiej, która mi jest bliż, bliższa na pewno, ale gdyby nie Eucharystia, to wszystko byłoby bez sensu. Dlatego tak ważne jest, żeby do tego źródła, jak mówi Sobór Watykański drugi, i szczytu naszego życia chrześcijańskiego, żeby do niego wracać jak najczęściej się da i czerpać, bo to jest jedyne źródło wszelkich łask. I czerpać pełnymi garściami, a nie tylko powierzchownie.
Pięknie ty mówisz, naprawdę.
No bo codziennie staram się na nowo przeżywać Eucharystię i to nie jest tak, że ja jestem idealna i że mając tę wiedzę ja idealnie ją przeżywam. Nie, ja wiem, jak powinno być idealnie i tę wiedzę chcę Wam przekazać podczas rekolekcji. To nie znaczy, że mi to się udaje w życiu. Ja po prostu wiem, jak powinno być, a nie zawsze mi to się... <laughs> Inaczej, prawie nigdy mi się to nie udaje. Też jestem tą osobą, która pewnie do końca życia będzie się uczyć, ale o to chodzi, żeby chcieć. Po prostu. Żeby po prostu chcieć.
Tak. I cóż, i będziemy czekać na Was.
Będziemy czekać. Dzisiaj jest, który mamy dzisiaj? Piąty?
Piąty.
Piąty. Czyli ja czekam na Was już od siódmego lutego, czyli za dwa dni spotykamy się w Bydgoszczy. To są te najbliższe rekolekcje. Później marzec, w kwietniu nie ma, bo ja mam trochę rekolekcji w trasie, więc w Wielkim Poście, więc już ten um, kwiecień wypadał z niedzielą palmową, to stwierdziliśmy, że jednak nie. Maj, czerwiec i lipiec później, więc zapraszamy Was na rekolekcję już najbliższy piątek, siódmego lutego. Startujemy w Bydgoszczy, Centrum Edukacyjno-Formacyjne Diecezji Bydgoskiej, ulica Grodzka osiemnaście, tak jest parking. Jeżeli ktoś by chciał to, o tym to wiedzieć, no to tak, to, to mamy parking, można u nas zaparkować.
Za darmo.
Za darmo. Wszystko jest za darmo. Tak, wszystko jest na tych rekolekcjach za darmo, jeżeli chodzi o parking, nauczanie, miejsce, Jedyne co to mówię, jedzenie i spanie we własnym zakresie.
No i jeszcze tam trzeba, tak, tylko że jeszcze trzeba wspomnieć, że tam trzeba domofonem dzwonić.
Mhm.
Gdyby ktoś chciał y, do domu rekolekcyjnego, to proszę dzwonić y, domofonem, tak?
Tak, ponieważ nie jesteśmy jedyni w domu i mogłoby być niebezpiecznie, gdyby te drzwi były cały czas otwarte, dlatego domofon czy z jednej, czy z drugiej strony, i od strony parkingu, i od strony ulicy jest domofon.
Tak.
Zadzwonić, poczekać chwilkę i tak, tak.
Ale drzwi są otwarte sercem.
I zorientować się na portierni, gdzie akurat są rekolekcje, bo mówię, nie jesteśmy jedyni w domu, więc to też zależy od tego, jak dużo Was przyjedzie, do której sali się udamy.
<laughs> Zapraszamy.
Kończymy. Z Panem Bogiem!
Z Panem Bogiem.
Mamusia, no nie działa.
Nie chcecie się rozłączyć.
Dobra, próbuję jeszcze raz. Z Bogiem. Klikniesz? <laughs>